Siemaneczko wszystkim, ja jestem Spajki i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku mojej serii z Cribsów Wysp, które było zapowiadane już w sumie w sierpniu, a mamy październik i ja wiem, ta seria trochę tak późno się pojawiła, ale długo czekałem na zgłoszenie jeszcze ze Skyblocka, bo tylko z tego im brakowało. A potem minął tydzień od tego zgłoszenia i zapomniałem nagrać tej serii, przyznaję. Także tak, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii na multibloku na brodaci.net, czyli właśnie seria, gdzie będę oceniać wasze wyspy. Jak nie widzieliście materiału o tym, jak ta seria ma wyglądać, to oczywiście zachęcam. Jest gdzieś na kanale tam pod tytułem Zmiana zasad Cribsów. Ale dla przypomnienia działa to tak, że co odcinek wybieram 3 wyspy. I to są wyspy każda z innej frakcji, czyli Aquablock, TerraBlock oraz Skyblock. I po prostu je ze sobą porównuję, no i wygrywa po prostu wyspa z danej frakcji. Więc to jest taka swego rodzaju wojna frakcji. I dla przypomnienia, nagroda główna tu się zmieniło. Jeszcze się zmieniło, bo okazało się, że mam możliwości większe. Nagroda główna to będzie 50 tysięcy. Miało być 25 tysięcy, ale to teraz zmieniłem. A od punktu to będzie mało akurat, ale to też będzie fair, żeby też za dużo nie dostawali ci, którzy nie wygrają, no bo wiadomo, nie? Od punktu, od połowy możliwych oczywiście zdobytych punktów, dostaje się 250 dolarów, tak? Także, no, podpisu jeszcze nie ogarnąłem, za co przepraszam, więc podpisu nie będzie. Znaczy kolorowy i tak to by nie był podpis, tylko byłby zwykły, jakiś taki niekolorowy, może z fontem jakiś. Ale jak ogarnę, to postaram się zwycięzcy tego odcinka ten podpis wręczyć. No dobra, także dla przypomnienia możecie oczywiście zgłaszać się w komentarzach poprzez komendę ukośnik AB, SB albo TB, warp i wasz nick. Jak nie macie warpa, no to zgłosić nie możecie, no bo wtedy znaczy, że na tej wyspie praktycznie nic nie ma, no bo musicie mieć chyba 10. poziom, żeby warpa mieć. Dobra, także tak. Wydaje mi się, że możemy lecieć w ogóle tak przy okazji, to zostało między innymi budowane na ostatnim live'ie, więc zapraszam na live i tak dalej, możecie też na Twitcha wbić, jakie tam, łapka w górę, lecimy, dobra, okej. Więc pierwszą osobą, którą wybrałem, zaczniemy od Aquablocka, jest Wyborczak 144, tutaj, prawda, już nawet patrzyłem, czy na pewno tego warpa posiada. No to lecimy. A, jeszcze mała wzmianka, jak widzicie jest kamera, stwierdziłem, why not kamera w Minecrafcie? No przydałoby się trochę, tak, więc mamy kamerę w Minecrafcie, więc no, spoczko, tak? Witam na działce Wyborczaka, inaczej kiełbasy wyborczej. <laughs> Życzę miłego zwiedzania. I miałbym jedną prośbę, prośbę piszemy przez si, nie przez z, czy zi, czy coś, o nieocenianie dołu wyspy. I taki plusik, taki coś, taka minka. Dobra, okej. Czyli dołu wyspy, rozumiem, nie oceniać. No spoko, spoko, niechaj tak się stanie. Włączamy shadery z powrotem. Także, dobra, okej. Tutaj sobie wychodzimy po drabince elegancko, wychodzimy sobie z drzewa i już widzimy, że o, proszę, proszę.
Już jest ładnie na start. Wychodzimy z takiego drzewka. Tutaj jest naprawdę elegancko, fajnie to jest przyozdobione, więc już szacun za ten starcik fajny. Chociaż wydaje mi się, że w samym dole może tam coś mogłoby być dodane, jakieś, nie wiem, jakieś szybki, za którymi mogły być kwiatki albo coś. Masz papugi, okej, fenomenalnie. Bardzo, bardzo fajnie to się wpluntuje. Wpluntuje? To no. A, to są nitki, żeby to nie rosło niżej, sprytne. A tutaj co? Ale to mi się podoba ten efekt, w sensie to jest głupie zboże za lianami, z jakiegoś powodu to robi fajny efekt tutaj. No dobra, to sobie oceniamy wysepkę. Jak coś u mnie nie ma zasady, że wioska czy coś tego typu, bo to są wyspy całe, więc ocenię sobie wszystko. Okej, z zewnątrz domki naprawdę ładnie wyglądają, strasznie fajnie to się wszystko tutaj komponuje, prawda? Mamy tutaj bambusiki, te domki do siebie pasują stylem, trochę porośnięte, tutaj, o, tutaj takie grzybowe w ogóle widzę. Także elegancko. O, faremki też tutaj takie ładne. Chaotyczne, znaczy chaotyczne? Nie powiedziałbym w sumie, że chaotyczne. No takie po prostu pasujące do stylu. O, tutaj mamy jakąś jaskinię, że tak powiem. Czy jakieś zejście tutaj jest, dobra. O, tu słyszę dużo mobów. Dużo mobów. Czyżby tu były jakieś spawnery? Halo, halo. A, to mogę po prostu tak wejść? Aha, to jest dziura do tego. Tu coś jest w ogóle? Czy to takie... Chyba tutaj za bardzo nic nie ma, jak rozumiem. Chyba nie ma. Dobra. Czyli tak wskoczyłem tutaj trochę po nic, jak widzę. Nie będę tego oceniać tutaj. A, dobra, nie oceniać, bo rozumiem, tu są spawnery i inne takie. Znaczy spawnery, mob grindery, w ogóle. Okej, dobra. Dlatego nie będę tu oceniać, bo prosiłeś o to, to spoko. Wait, czy to jest taka latarnia jakby? Bo tu widzę taki automatyczny mechanizm. To jest w ogóle wejście do tego domku gdzieś? To chyba nie ma, to chyba ma być właśnie jako taka latarnia zrobione, coś tego typu. No fajnie, fajnie, bo z daleka to może by było widać? W sumie widać. Tutaj chyba jedno ci się światełko zepsuło. Tak w ogóle. Ale dobra, generalnie to fajnie wygląda. O, ocelot się ma. Dobra, tutaj jeszcze jest ten domeczek. Czy do domku da się wejść? Do domków chyba nie da się wejść. A zajdzie do środka. Aha, nie da się wejść dlatego, że one są po prostu w środku puste, jak rozumiem. Tak? Chyba tak. Na to wygląda. Czyli to jest takie cwane, żeby po prostu z zewnątrz to wyglądało. Okej, czyli rozumiem, że cały jakby kompleks tego, co jest istotne, masz sobie pod ziemią, a tutaj masz po prostu dla widoku. Kurczę, bardzo, bardzo mi się podoba. Bo chyba rozumiem, że to chyba byłoby na tyle. Jeszcze sobie przejdę tak o, z perspektywy takiego ziomeczka po prostu typowego. Wait, czy to jest... A, bo to nie jest piasek, znaczy to... Ulala, to jest dziura. <laughs> To nie jest piasek, tylko ten blok grzybowy. Taki ten z tych dużych rośniętych grzybów. Fajnie to wygląda w ogóle, bo to wygląda jak taki piasek, ale nie do końca. Znaczy, nie do końca, taki piasek z grudkami po prostu. Fajnie, fajnie, bardzo mi się to podoba. Więc Więc ja jestem w stanie tutaj, za to całość tutaj, drogi wyborczaku, droga kiełbaso wyborcza, zapodać ci punkcików, pomyślmy, pomyślmy, punkcików dam ci tutaj, Wiesz co, dam ci 8 punktów, tak na start w sensie, bo bardzo mi się podoba, to jest małe może, ale tak ładnie dopracowane, że no nie wiem, co tu więcej powiedzieć po prostu. Wszystko bardzo mi się podoba. Ładnie, elegancko ma to ręce i nogi, nie jest to duże, ale trzyma się kupy i jest naprawdę ładnie, ślicznie zrobione, więc 8 punktów, 8 punktów, więc pay, a to muszę tak zrobić, pay, wyborczak 144 i dostajesz 2000, bo 8 punktów, czyli razy 250, 8, co nie, więc no. Więc wysłałem ci 2000 na konto. A teraz musimy przejść sobie na TB. Idziemy sobie na TB i TB Warp. I kogo mamy tutaj drugiego? Damianowski.pl. Dobra. Więc lecimy teraz z Terrablokiem. Zobaczymy, jak sobie Terrablock poradzi. On tam pisał, że... On tam pisał generalnie, że wystarczy, że pójdę sobie gdzieś. Tanie włosy. To było jedyne zgłoszenie na Terrabloku. Możliwe, że zadzbaniłem i nie powinienem tak długo zwlekać i coś tutaj coś się pozmieniało. Ale no dobra, okej, to w takim wypadku, no to ja nie mogę tego ocenić, nie? Ja się nie chcę ocenić tutaj w ogóle tego źle, bo tutaj nie mogę nic zobaczyć, także... No cóż, dobra, to będzie <laughs> bardzo szybki odcinek, jak widać. W sensie Damianowskie, no sorki, ale no nie mogę tego ocenić. Ja tam nawet chyba pisałem, albo mówiłem, że żeby dać udostępnianie, żeby otwierać na przykład drzwi czy coś w razie co. No niestety. Bardzo możliwe, że było tutaj inaczej, tylko ja się spóźniłem bardzo ze wszystkim, więc no trudno. Więc dzisiaj Terrablock nic tutaj nie dostanie, prawda? Dobra, zostaje SV Warp i tutaj mamy Loczek. Tutaj, prawda? Wchodzisz na wyspę Loczek 2K4.
Siemanko. O! I tutaj mamy, prawda, piękne tabliczki. Witaj, Kripsowiczu! Znajduje się na działce Loczek 2K4. Wyspa budowana od początku edycji, razem około 84 godziny, no to całkiem, całkiem spoko. Działkę budowałem w 100% sam. To nie wioska, beton nie jest ze schematika. Okej, miłego zwiedzania. Balon, nie beton, co ja przeczytałem w ogóle? No dobra. Muszę sobie tylko flya załączyć, prawda, elegancko. No dobra. Co my tutaj mamy? Jest kurczę noc, niestety. Ale zaraz będzie dzionek. No dobra, okej. Więc mówisz, że to nie jest ze schematika, spoko, to też nie jest wioska, ja już powiedziałem, na multibloku w mojej serii Cribsów nie ma czegoś takiego. Ja oceniam całą wyspę, więc bez obaw, nie? To jest chyba coś innego. Dobra, więc zobaczmy, jak to sobie wygląda z zewnątrz. Mam nadzieję, że zaraz dzień tutaj nastanie. Więc dobra. Dobra. To tak z góry sobie najpierw polecimy. Możliwe, że zaraz poczekam, aż się w sumie zrobi może dzień, no bo tak ciemno trochę tutaj, nie? No ale zobaczymy najpierw, jak wygląda to nocą. Domek bardzo elegancki, jak widać. O, mamy owieczkę tutaj, tu mamy faremkę. Co to jest? Jaki wyrąbisty wiatrak! Ej, takiego wiatraka jeszcze nie widziałem nigdy, nie? Na żadnych Cribsach u nikogo innego, ani u żadnych twórców, których oglądam, ani to, co mi YouTube polecał i tak dalej. Więc no, za wiatrek masz ogromnego plusa po prostu. Jest zacny, bardzo zacny. Ale jeszcze to oczywiście muszę poczekać na dzień, żeby to sensowniej zobaczyć wszystko. O! Tutaj skóra. Dobre. Tutaj masz... Jak będziesz tutaj mieć jakieś dropery, czy znaczy hopery, czy coś, to tam wrzucę. No ale dobra. A tutaj co leży, kurczę? Myślałem, że włoski przez chwilę. <laughs> A to by było. A tutaj co za tabliczki mamy? Tu kiedyś będzie latający statek. Kiedyś. Bo muszę wyzwań porobić, by wyspę powiększyć. No spoczko, spoczko. Dobra. Tutaj mamy sobie taką rzeczkę, taki wodospadzik, nie rzeczkę. Widzę, że tutaj patent wzięty ze spawna Easy. Z tymi, jak to się nazywa? No, no, dywaniki. O właśnie, dywaniki. Latarnia, to było o tym statku, dobra, tutaj jest fajne drzewo. Ten balon mnie interesuje bardzo. No balon bardzo ładny. Bardzo ładnie się balon prezentuje. To trzeba przyznać tutaj. A w środku? Jak to wygląda tutaj? Czy tu jest ogień? Jest ognisko, jest tutaj balon, kurczę, napełniany. Okej, to elegancko.
Fajnie to wygląda. A, bo to z beczek jeszcze jest tu zrobione. Nice, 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 nice. To się fajnie prezentuje właśnie tak dookoła. Ten wzorek tych beczek. O, słoneczko wstaje. Pięknie. Zaraz będziemy to widzieć wszystko w pełnej okazałości. Pytanie tylko, czy da się wejść do domku. Bo ja bardzo bym chciał wejść do domku. Jak tylko znajdę, gdzie tu są te nieszczęsne drzwi. Bo tu jest zwierzyniec. Tu nie ma nic, tu nie ma nic. A tu są drzwi. O, jest otwarte. Elegancko. Okej, można otwierać. Bałem się, że sobie zamknąłem drzwi. Dobra, więc dzień dobry. Przepraszam za latarcie. Co tutaj mamy? Tu mamy mapę z wyspą. Mamy zbroję pięknie, fajnie, cacy. Te półeczki tutaj fajnie wyglądają. Z dynią i w ogóle te bajery. No elegancko, elegancko. Mhm. A tu kuchnia jest, jak widzę, dobra. Taki dywanik, trochę mechaty dywanik, no ale niech będzie. Masz papugę też, ale zacnie. Fajna papuga, ona tu się prawie myje, nie? Dobra, lodóweczka. No taka typowa, ale elegancka lodóweczka. Półeczki, półeczki. O, okap jest fajny, bardzo mi się ten okap podoba tutaj. No fajnie zrobiony, taki prosty, ale fajnie. Czemu tu jest dzwon? W sensie, zastanawiam się, po co tu jest dzwon. No dobra, ale kuchnia taka, no elegancka, elegancka, ładniutka. Mi się tu podoba. Piesek! Reksio! O Jezu, aż mi się przypomniała bajka Reksia. O Matka Boska. Napiszcie w komentarzach, czy oglądaliście Reksia kiedyś. No a ten salonik jest fajniutki. O, jaki fajny barek. Ej, dobra, to mi się bardzo podoba. Ja mam słabość do tego typu rzeczy, więc fajnie, że coś takiego tutaj zostało zrobione. Tu jakieś półeczki na książki też fajnie tam wepchnięte do tyłu, więc fajnie, fajnie. Przytulny dywanik. No bardzo fajny, przytulny salonik. Mi się tutaj bardzo podoba. To co, najpierw idziemy sobie na górę. Pyk, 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 pyk. Kitku, dzień dobry. Panie Kitku. Jezu, tak żyjesz tutaj z tymi melonami innymi. Zastanawiam się te kaktusy. W sensie, o co z nimi chodzi? To ma być podpórka pod sufit, czy jak, czy co? Bo trochę tego nie czaję. Stoliczek, stoliczek elegancki. Tu fajna półeczka taka. Tu znowu, ej, mogę się skitrać? Mogę się skitrać. Nie mówcie nikomu, że tu się schowałem, dobra? No też tak przytulnie, przytulnie. Chociaż to drewno takie trochę miejscami monotonne mi się wydaje. W podłodze przynajmniej. I tak może te liście tutaj, znaczy liście te koralowiec mi tutaj za bardzo. W tym miejscu akurat mi nie pasuje ten koralowiec chyba. Wait, czekaj, czy na dole nie było go kolorowego?
Mam bardzo ważne pytanie, jak to jest zrobione. Zgaduję, że pod blokiem jest woda, w sensie, bo to może być półblok? Dobrze to kminie? Spróbuję sobie tak jakby rozwalić, żeby zajrzeć. Dobra, nie zajrzę tam, ale... Czemu to jest kolorowe? Jak to jest zrobione w ogóle? No dobra, zobaczymy, co tam dalej przygotowałeś, loczku. O, tu mamy sypialnię. Jezu, jak to creepy wygląda na shaderach ta dynia. Biureczko, jakiś znowu dywanik. Ty dużo tych dyni widzę dajesz. Baldachim jest całkiem ciekawie zrobiony. No, całkiem, całkiem przyjemnie. Tu poduszeczka. No, łóżeczko ładne, elegancko zrobione, bardzo. Dobra, co tutaj? Tutaj jest łazienka. No ja nie wiem, czy bym tak wstaję z kibla i dostaję w łeb od razu, tak w sumie. Chociaż nie, to jest luz. Tam nie trzeba shiftować, dobra. No kibelek, jak kibelek, nie? Wanna taka prosta, fajniutka też. A, ono tak, tutaj przecież ręczniki można... A, tak to zrobiłeś. Cwane, fajnie to wygląda. Też muszę pomyśleć, żeby coś takiego w swoim domku zrobić. Mydełko. O, ty widzę, używasz tego, ja używam bloku miodu, a ty tego bloku, tego stałego takiego miodu, jak widzę. No dobra, łazienka też elegancka. Ale powiem szczerze... A nie, czekajcie, bo tu jeszcze na dół można zejść. Ja już tutaj chciałem oceniać. To by było dopiero. Wait, tak, bo tutaj... Tak, tutaj jest jakby góra, tutaj schodzimy niżej. Pyk, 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 pyk. I mamy piwnicę. Beczki, oczywiście, z trunkiem. A, bo tu jest wyjście też. Spoko, spoko. Fajne takie wyjście do piwnicy. Książeczki. A jeszcze tam masz zejście. Matko Boska, to się ciągnie i ciągnie. A no tak! Ej, to jest blok koralowca. I on jest jako winogrona, albo jako wino całe. Ej, to jest dobre. To jest dobre. Bardzo mi się to podoba. Tutaj te podstawione. Kurde, piwnica jest naprawdę mega. So far. No ale zobaczmy, co tutaj masz więcej do zaoferowania jeszcze. Uuu, panie. A masz golemy. No, magazyn ładnie tutaj jest zrobiony. To się fajnie wszystko prezentuje. Chaotycznie, ale bardzo pasuje do tego stylu. O, i tutaj masz ten grinderek, jak widzę, dobra. Jezu, ile tu dźwięków nagle. <laughs> Ten w łódce tu siedzi. Nie mogę do łódki wsiąść, a szkoda. <laughs> Dobra, to bardzo, bardzo elegancko to wygląda. Tutaj grinderek. Czemu tu kota słyszałem? Może tylko kota z góry było słychać? Dobra, generalnie bardzo mi się tutaj podoba. A rozumiem, że to chyba jest wszystko. Mam nadzieję, że nic tutaj nie przegapiłem. A tutaj taka wnęka jest taka cwana. Da się tam wejść? Nie da się tam wejść, a proszę.
Ja tu słyszę... Co tu się dzieje? Aha, bo to jest takie wyjście do tego. Dobra, rozumiem, że tego prawdopodobnie miałem nie widzieć, więc spoko, tam nie wybiłem, bo tak widzę, że to tak chyba nie za bardzo do tego. Ej, tego nie zauważyłem wcześniej. To ładnie wygląda. Taka woda za tą szybką. Szanuję. Bardzo fajnie to wygląda. No dobra. Wydaje mi się, że to chyba byłoby na tyle w tym domku, jak rozumiem. Jeszcze sobie tylko wyjdę na zewnątrz, bo chciałem ten wiatrak za dnia zobaczyć. A to jest ten blok slime'a w ogóle. Blok szlamu. Nice, okej. Z zewnątrz jeszcze raz ten wiatrak wygląda, w sensie na zewnątrz jak jest dzień, wygląda naprawdę świetnie. Więc kawał dobrej roboty. Ten wiatrak tutaj robi naprawdę niezłą robotę. Jeszcze tak z dołu w sumie zobaczę. A, bo tu jeszcze jest domek na dole. W ogóle. Taki o, skitrany. Da się do niego wejść? O, tutaj jest wejście. No taki przystronny, malutki domeczek. Pasuje do reszty. Pasuje generalnie do reszty, więc fajnie, fajnie. Ej. No halo, ja bym chciał wyjść. O, dziękuję. Kurde, powiem ci, że wyspa naprawdę, naprawdę świetna i z dołu też wygląda ładnie, więc Skyblock mnie nie zawiódł, broń Boże. Tak jak Kulfon mówił, że Skyblock porobi, to się nie zawiodłem. O, tu jeszcze ule są. Nie no, stary. Loczek, to jest po prostu piękne, co tutaj zrobiłeś, nie? Ubolewam trochę, że na Terrablocku nie ma nic. Że na Terrablocku nie mogłem nic zwiedzić niestety, bo no... To było jedyne zgłoszenie, więc nie mogę wybrać innego niestety. Ale dobra. Wydaje mi się, że to chyba byłoby w tym miejscu tyle. Teraz tylko ocenę musimy zrobić. Z zewnątrz wygląda naprawdę tu fenomenalnie. Więc ja daję Loczkowi punktów w tym miejscu 9, więc pay Loczek podkreślnik 2K4 250, znaczy 2, co nie, 200, 2250, bo 9 punktów, nie? Więc to jest za punkty samo. I w tym miejscu ogłaszam też, że Loczek 2K4 wygrał pierwszy odcinek moich Cribsów Wysp. Także już tutaj oczywiście wysyłam mu pieniążki w postaci 50 tysięcy. 50, 500, 5 tysięcy, 50 tysięcy. Tak, także no Wyborczak był blisko, bo miał punktów 8, ale ten mi się koniec końców trochę bardziej podobał, ta wyspa mi się bardziej podobała, więc pierwszy odcinek w wojnie frakcji Aquablocka, Terrablocka i Skyblocka aka moich Cripsów, wygrywa loczek, czyli wygrywa Skyblock. Także moje gratulacje dla Skyblocka. No i co? I w tym miejscu chyba jestem skłonny się już z wami pożegnać. Zgłaszajcie się w komentarzach, wystarczy prostą rzeczą. O nie, Discordzie piszą. <laughs> Wystarczy po prostu w komentarzu napisać komendę ukośnik AB, SB bądź TB, zależy która wasza jest frakcja, warp i wasz nick. I po prostu ja was wybiorę, wylosuję, bo jeśli będzie więcej zgłoszeń z danej frakcji, to będę po prostu sobie wybierać, że kogo chcę. Czy tam losować, czy coś, nie? No wiecie chyba, jak to działa. I postaram się ogarnąć jakieś podpisy do następnego odcinka. Także no, ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli wam się podoba. Dajcie znać, czy wam się podoba kamerka tak tutaj, no bo wiecie, mi się bardzo podoba, nie? Tak będę teraz kamerkę. Discord już zaraz, kończę nagrywać, tak? No, także widzimy się w następnych materiałach, live'ach i innych takich. Linki macie w opisie. A jeszcze na Discorda zapraszam. Do następnego, trzymajcie się, cześć, no i pa pa.